No i co my teraz zrobimy? Gdzie będziemy mieszkać?
Tak, to jest to! Uuu! Lecimy.
To Nitro kupił nasz dom.
Już tu nie mieszkacie, wyjazd mi stąd.
Umowa nieważna! My oddajemy ci pieniądze, a ty oddajesz nasz dom.
Ale ładna pełnia, Karolu.
O ja pierdolę, wilkołak!
O. Netflix prezentuje widzowie. Wreszcie coś ciepłego. Nie oplułem ci, Nvidia, tylko dziękowałem.
Nagle przed domem grasuje wilkołak, to chyba Karol się przemienił.
Dziękuję ci ślicznie. Wow, ale straszny wilkołak. Ale ma pazury. Jakie kły.
Ale przecież wilkołaki są tylko w bajkach.
Dobre F P S-y.
To jak wytłumaczysz fakt, że Leksiu był zombie wampirem?
Prosto. Bycie w, team, w Teamie X to jest jak bajka. To jest życie jak w bajce, bycie w Teamie X. To dlatego się dzieją takie rzeczy. Rozwiązany przypadek. Macie przejebane.
Może zjadł zbyt ostrego kebaba i pomalował się kosmetykami, albo mu się coś na mózg rzuciło.
A skąd wiesz, że się pomalował?
A skąd ty wiesz, że Karol jest wilkołakiem?
Nie wiem, nie jestem pewna.
Dobra, przestańcie, nie zachowujcie się jak dzieci!
O nie! Ten wilkołak robi tańce z Fortnite'a! Nie może być gorzej! dziesięć sekund to jest tak mało.
Jeżeli go zjadłeś, to umowa jest nieważna, ty parszywy pchlarzu!
Większy ból głowy niż grypa, zlituj się otyły panie.
Majki nie.
Cicho!
To ty, Karol! Halo, ratunku, ratunku! Niech nam ktoś pomoże! Porwali Monikę! Jakiś paskudny wilkołak! To chyba Karol.
Nvidia, dziękuję ślicznie. Tak, Czaro, nie twoja liga N B A! Na ratunek, Czaro!
Co tu się odwala? O co chodzi?
No pozdrawiam.
Czarek, wilkołak porwał Monię, zrób coś!
Mati, dziękuję za sześć miesięcy. Tak, Czaro, tak! To jest twoja liga, wilkołaku! O nie, kurwa, on ma pazury, uważaj, Czaro! Nie!
Zajebiste.
Boże, Czaro, uratowałeś mnie, chodź szybko, wstawaj! Jak się czujesz?
O Boże, on umiera.
Nie czuję
On umrze.
się dobrze.
Boże, Boże, chodź. Nie przejmuj się.
A czemu ona się cieszy? Że zdycha? No tak, to jest właśnie.
Dlaczego będę wilkołakiem teraz?
Co ty pier... Ty masz o mamy, stary. Czaro, chodź szybko, szybko. Halo, potrzebna pomoc!
Boże, Czarek, ty krwawisz, potrzebujesz bandażu albo apteczki jakiejś. Nie wiem. Plaster.
O nie.
A co jeśli ten wilkołak to współpraca z Wiedźminem na telefony?
Halo? Halo, jest potrzebna pomoc. Tak?
To jest możliwe.
Pogryzienie przez wilkołaka.
To jest możliwe.
Ja, ty nie możesz być w ciąży!
Oho.
Ty nie możesz być w ciąży, bo po pierwsze to jest niemożliwe, a po drugie nie jesteśmy na to gotowi!
Maciej, przecież mówiłam ci, że masz się uspokoić i przestać mazgać. Przecież pojadę do tej apteki, zrobię ten test jeszcze raz.
Mm, to idź, idź. Nie! Mamy ważniejsze sprawy na głowie! Ten milion złotych, pamiętasz go?
Shio. Shio, Shio, Shio. Jest taka porada. Po prostu musisz wziąć taki mocny... Albo dobra, może ci nie będę robić rady.
Jak go nie oddamy, to Leksiu nas wszystkich pozarzyna!
No to dawaj, dawaj.
A kto go?
No ty. Maciej!
Ja go mam?
No masz!
Kto mi go dał?
Jak nie masz, jak... No Maciej!
Nie mam żadnego miliona. Faktycznie go miałem!
No to za milion to wystarczy na wycieczkę do sąsiadów. Na spokojnie.
Chyba go zgubiłem.
Kurwa, to nie starczy jednak.
Zgubiłeś!
Ramszucha, zostań, przecież dobry content jest, to jest lepszy serial niż Wiedźmin.
Nie! Nie! Nie!
Jak mogłeś stracić milion złotych? Milion!
Przecież to jakieś pół miesiąca naszej pracy. Chociaż nie, przesadzam. Dużo przesadzam. No, dużo przesadziłem. Trzy miesiące naszej pracy!
Byłem tak zestresowany tą całą sytuacją.
Ty, to jak się urodzi dziecko, to możesz się sprzedać. To wtedy... O, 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 może to nie będzie milion, ale... Zrób reakcję na nową piosenkę. Yy, robię ci reakcję na nową piosenkę. Wow! Nowa piosenka Teamu X. Brzmi jak piosenka Teamu X. Wow!
Testem ciążowym.
Nie lubimy tej piosenki, bo to jest Team X.
No zapomniałem o wszystkim.
My tutaj oglądamy... O to właśnie chodzi. Widzowie, widzowie, widzowie. Jeżeli jest jakiś atencjusz twitchowy, który ogląda tylko rzeczy tutaj, bo Just Chatting oddaje widzów i dużo osób siedzi, to on właśnie ogląda wszystkie piosenki Teamu X i tak dalej. Koneser Just Chatting, moi drodzy, ogląda seriale Teamu X. O, o, o. Kiedy wysyłka Blues będzie? Jak dojdą podpisy, dojdą podpisy i wysyłamy.
Wybaczcie mi!
Ale pudełeczka już są i są piękne.
Nie, to, to się nie dzieje, naprawdę.
Przyszła druga partia jeszcze. W piąteczek przyszła ostatnia partia pudełeczek. pięćset pudełków. O nie!
Ej, dawajcie szybko, bo Leksiu wrócił!
Czas dobiega końca. Gdzie są moje pieniądze? Ha, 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 ha. Gdzie jest mój milion?
Dajesz, orku, napierdol im.
Gdzie jest mój milion? Nie ma.
Dupie!
Ale go zagięła. Leksiu nie wie, jak na to odpowiedzieć. Aż Shio odzyskał siły. Wstaje i walecznie się patrzy w stronę Leksia.
Doigraliście się. Zginiecie wszyscy! Jeden po drugim!
Shio nie boi się, zamachnął się, uderzył Leksia, ale Leksiu złapał jego pałkę. Ciągnie za nią, ciągnie coraz mocniej, stracił równowagę. Leksiu jest nie do zatrzymania, atakuje Shia, próbuje go powstrzymać swoimi miernymi rękoma, lecz nie może. Leksiu go łapie i łamie mu wszystkie jego kończyny. O kurwa, rzeczywiście.
Zostaw to, parszywy draniu, pieniądze są w domu!
Nie, nie, le, spokojnie, Leksiu, spokojnie, będzie okej. Oho. Nie ma nic bardziej męskiego niż prawdziwa męska miłość. Bros over hoes.
To moja torba, wy skur...
Haha, ale gag na koniec! O nie, o nie, oni będą brali pomysły od widzów.